No siema, dzisiaj odcinek nowej serii z F S dwadzieścia dwa i właśnie Jajdę na gospowuja. I dzisiaj nie będzie żadnych prac polowych, tylko oprowadzenie po gospie. Dobra, już jestem na gospie i pokażę część maszyn i no tyle. I jeszcze zrobimy szybki przegląd Mercedesa, bo ostatnio nie domaga, ale jak widać nic tam się nie stało. Dobra, to lecimy z oprowadzką. Tutaj mamy pług cztery skibowy i no sprawdza się dobrze. A tu mamy opryskiwacz i przyczepę na zboże. I tu dwa Michały postawione nierówno. I nasz główny zawodnik, czyli Bizon Rekord kupiony z P G R, a i przyczepa na bele. I tu prasa pasówka też dobrą robotę robi i no sznurki chyba pełne. I tu beczka na wodę też z P G R. I kosiarka Pottinger z fabryki, ale to cholernie drogie było. I nasza sześćdziestka, bo słuchajcie, jak to chodzi. I rozrzutnik do obornika. I kultywator Unia, no i Zetor pięć tysięcy dwieście jedenaście. I no jeszcze siewnik i zgrabiarka jest. I to tyle na dzisiaj, nara.